Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mariana. Wiem, że obiecałem, że nagram Dangerous Map cztery, ale mm, póki co może jeszcze się z tym wstrzymam, może jeszcze tam w tej końcówce czerwca to zamieszczę, bo obiecałem wam oczywiście pięć odcinków, to jest trzeci z tych pięciu. E, ale dzisiaj znowuż chciałem wam pokazać parę poziomów e, swoich. I tym razem będą to światy matematyczne minusowe. Poprzednio było, znaczy poprzednio y, było dzielenie, teraz jest odejmowanie. Y, muszę sobie przypomnieć w ogóle, co, co to jest za świat, ponieważ y, tak jeśli chodzi o nazewnictwo, to nie pamiętam. A, dobra, to jest to. I tutaj już myślę, że z góry, znaczy już tak zakładam, że mogę stracić monetyzację, ponieważ użyłem tego kawałka, który ma tam jakieś <laughs> prawa autorskie. No ale co? A, to spada. Dobrze. Dobrze, że się dowiedziałem o tym. Okej, więc... Y... Znaczy ja jeszcze nie nagrywałem w ogóle mm, tam tego świata, ale w Dangerous Map y, sześć właśnie też jest ten motyw roślinny. Nie wiem, tutaj znowuż mi się strasznie gra tnie, ale widziałem na gameplayu, że również ludziom się to po prostu zacina w jakiś sposób, więc to jest chyba najwyraźniej wina tego edytora. Oh. Okej, tutaj mamy rośliny, które wychodzą no znikąd, żeby nie powiedzieć z dupy. I teraz tak, pamiętam, że buraki tutaj chyba są potrzebne w późniejszym etapie. Ale jak je stracicie, to też nic się nie stanie, bo one potem będą znowu. Boże święty. Co mnie podkusiło, żeby dać ta, tak krótkie platformy? Okej, to jestem w miarę bezpieczny, bo ten Lakitu nie zdoła zrzucić na mnie nic dziwnego.
Tak, te, te, te takie pochyłe platformy też są zabawne. Tu w ogóle wszystko jest zabawne. Teraz tak, to można przejść na dwa sposoby. Pierwszy jest taki, że po prostu e, poświęcamy naszą moc i przechodzimy. Druga jest taka, że ro- ro- robimy coś w tym stylu. O nie! Ale dobra, nie wszystko stracone, bo przecież mogę sobie poczekać, aż to znowu mi nadciągnie. A. E, fajnie, zostałem życie, ale jakim kosztem? A, dobra, jest też y, checkpoint. I tutaj mamy rundę, w której musimy sobie utorować drogę. A, no i nie utorujemy, ponieważ straciłem buraki. Ale okej, mamy checkpoint, więc możemy przejść przez ten zamek. Ja sobie może poczekam, one wyjdą stąd. Chwila, tu może zrobimy tak, że one mi sobie tam wpadną. Tak, ten mom... Te, to jest dosyć długi segment, jeśli chodzi o te plansze. I tutaj ten segment się już kończy, ale fajnie jakby on spadł. O właśnie. To właśnie chciałem powiedzieć. To właśnie chciałem zrobić. Okej, dwa duszki, ale one tam nam niewiele robią. Okej, i udało się przejść ten poziom. Drugi poziom będzie trudniejszy, ponieważ będzie nam się e, zapadać sufit. Taki to poziom właśnie.
Uff. I to dosyć szybko będzie nam się ten sufit zapadać, więc no. A. No, można też tak. M- można uniknąć zgniecenia przez to ginąc. Też jest to jakiś sposób. A, tam był grzybek. Na tego żółwia chyba się dało w, tak po prostu zejść. Uff. Okej. Znaczy ten poziom też się dzieli na dwa segmenty, z tego co pamiętam, co ja tam zrobiłem. Więc ten drugi będzie troszeczkę tak ciut spokojniejszy, ale tylko ciut. O matko! Nie! Czy to się będzie obniżać? Tak. Bo jestem już blisko wyjścia i wtedy to czasami, czasami zdarza się, że to stopuje. Ale najwyraźniej nie w tym momencie. Tak, widzicie, tam przed nami są takie roś- dwie rośliny, one tak nieśmiało wychylają swoje głowy, ale nie dajcie się zwieść pozorom, ich intencje są bardzo złe. Okej. Uff. Tutaj jest o- oczywiście muzyka z Chipa i Dale'a. Jesteśmy takiej jakby w fabryce i, i, i tło jest wzięte z Super Mario Bros. dwa. Zresztą tak jak skrzynki, które były w poprzednim świecie. Okej, ich nie, niestety nie zabijemy, bo nie mamy jak.
To, to chyba powinienem poprawić, bo teraz właściwie trzeba czekać, aż on sobie stamtąd wyjdzie. A to może trochę potrwać. No nic. No to sobie poczekamy. Musiałem się wpieprzyć na tę roślinę. A dobra, to jest już koniec, bo jak są te platformy, to znaczy, że nie wiedziałem, co dalej robić. I trzeci poziom będzie dokładnie taki sam jak to, co tutaj, czyli też się to będzie działo w fabryce. Będzie dosyć krótki. Okej, czy ja tam w ogóle mogę wejść? Nie no, mogę chyba, nie? O nie! Tak, mogłem przewidzieć, że to się będzie zapadać. Teraz tak, te platformy chyba też będą spadać. Jednocześnie tutaj mamy te twompy, które nas będą próbowały... O, właśnie, udupić. O nie! No tak, pływanie w tej wodzie nie jest zbyt dobrym pomysłem. Spróbujmy teraz to zrobić trochę mądrzej. Może tego nie widać, ale naprawdę da się, da się przeskoczyć to tak, żeby nie wpaść do tej wody. Jest to możliwe. Tylko że w ogóle się nie przygotowywałem do tego poziomu, to nie pamiętam, jak to zrobić. Ah! No, mało brakowało, no ale jednak czegoś zabrakło. Poczekajcie chwilę. Dobra. Wracamy po dłuższej przerwie, gdzie niestety miałem problem z zacinającą się grą, więc praktycznie wszystko od nowa zacząłem. Mówiąc od nowa, mam na myśli nie, że przechodziłem absolutnie wszystkie poziomy od nowa, tylko po prostu zestartowałem ten edytor i, i, i gram od tego poziomu. Punkty tam nie grają jakiejś, jakiejś wielkiej roli, więc wiecie.
No, nie byłoby sensu pokazywania wam gameplaya z, z, z właśnie z tej rundy w momencie, kiedy Mario skakałby wyżej. Bo pamiętajcie, że kiedy się zacina, e, znaczy ja już to pewnie mówiłem, że kiedy się zacina gra, to tak naprawdę zacinają się jej poszczególne elementy. Czyli Mario może chodzić wolno, a czas będzie lecieć normalnie. Dobra, mam nadzieję, że tym razem zdążę. No, zdążyłem. To już chyba nie powinno być nic trudnego. Czy ja tu mogę wejść? Mogę. A, dobra. Pamię- pamiętam, co tu będzie grane. To też się trzeba będzie spieszyć, żeby ta woda mnie nie zalała. Ale okej. Udało się. To mamy teraz przed... mamy teraz do pokonania ostatni poziom, który może się wydawać dziwny, bo jest tutaj smok, a jednocześnie nie jest to zamek. Zamek będzie dopiero jakby w drugiej fazie tego poziomu. I muzyka pochodzi z, z gry Urbagility dwa, czyli, czyli też, też gra, która jest, która była stworzona przez Buziola. A no tak, tutaj skakanie po tych grzybach te, te, też jest problematyczne, bo mamy dużo duchów. W sumie można sobie tutaj nabić trochę żyć, jeżeli się chce. I chyba tak zrobię właśnie. Czasu mamy dużo, więc yy, czemu by nie? Trzeba po prostu czekać, aż yy, nam się przeciwnicy pojawią. Czy ja zdobyłem życie, czy jeszcze nie? Teraz dopiero. Okej. Bo tak coś myślałem, że jak się zdobywa życie, to ten napis jest zupełnie inną czcionką. No i duch musiał mnie tutaj skonsumować. To co? To powtarzamy mm, to z tym, z tym, tym zdobywaniem życia, co nie? Żeby cały czas wychodzić na zero.
Okej. Moja strategia opiera się na tym, że nie ma strategii. Dobra, już pamiętam, o co mi chodziło w tym poziomie. W sensie trzeba tutaj było podążać za tą rakietą, nie? A. Tak. Bo potem będzie przepaść, której się nie da przeskoczyć bez yy, odbicia się właśnie. No, jeszcze jeden. Okej, skoro życie już nabite, można sobie dalej iść. To nie jest takie proste. Jak, jak już naprawdę będzie mi się dłużyć, to po prostu to obetnę, bo... No, bo po co pokazywać, nie? Takie rzeczy. Ja wiem, że lubicie się patrzeć, jak się męczę w takich grach. Ale nie dam wam tej satysfakcji. O nie. Hmm. Chociaż z drugiej strony może... Może dałoby się coś zdziałać w tym kierunku, tylko nie, nie wiem jeszcze za bardzo co. Chodzi oczywiście o to, żeby się... Żeby się odbić od tych dwóch chmur, co nie? No i mógłbym, mógłbym tam doskoczyć. Byłaby taka opcja. Okej, czyli ta rakieta nie jest w sumie mm, znowuż taka najważniejsza, żeby to się udało.
No. Szybciej, bo tutaj nie ma czasu na to. Okej, jest rakieta. Uuu, udało się. Tylko jeszcze nie ma się z czego cieszyć, bo tu znowuż nam jakieś dziwne rzeczy się pojawiają. Fuck. No i doszedłem tak daleko i musiałem, musiałem tutaj zginąć. Nie, nie było in, innej opcji. A to już chyba było przed samym zamkiem. Dobra, nie, nie chce mi się póki co zdobywać tych żyć. Jak sy- sytuacja z życiami będzie krytyczna, to wtedy pomyślę co dalej. Czyli w sumie teraz. Dopiero kiedy człowiek zaczyna przechodzić swoje poziomy, tak yy, yy, no po długim, długim czasie, to uświadamia sobie, jak one są trudne, bo świeżo po zrobieniu poziomu, to tak na dobrą sprawę, no wydaje się on całkiem prosty. Dopiero potem wychodzi, że no jednak nie. Czemu Mario nie skoczył? No, szybciej. Ja tu się bałem, że ten film będzie trwać bardzo krótko, ale dzięki moim niesamowitym umiejętnościom gry spokojnie może się to przedłużyć do dwudziestu paru minut.
No dobra, tu mamy to, mm, ten taki mostek. Tu niestety mamy naszą cudowną roślinę, która uff, może nas zabić od razu. A, to jest już koniec. To dobrze. Jest checkpoint? Jest checkpoint. I nawet, nawet mamy młotki. Okej, i tu będziemy walczyć z Bowserem na takim oto zielonym grzybie, który najwidoczniej potrzebuje lawy, żeby rosnąć. No akurat jeśli chodzi o młotki w Mario Forever, to nie są one aż tak potężne jak na przykład w Super Mario Bros. trzy. No nie. Jak widzicie, Bowser tutaj właściwie cały czas stosuje taką samą taktykę, czyli dwa razy strzela ogniem i potem rzuca w nas młotkami. Pozwoliłem tu sobie troszeczkę obciąć to, ten żałosny gameplay i, i nie wiem, tak stwierdziłem, że po prostu i tak i tak się zdarzy, że <laughs> zbyt wiele żyć na tym stracę i nikt tego nie będzie chciał oglądać, więc jest trochę mało miejsca tutaj do poruszania się. No niby ten Bowser nie jest taki trudny, bo jednak ogranicza się tylko do rzucania młotków, ale to właśnie te młotki są chyba najgorsze z tego wszystkiego, co on robi. A robi niewiele. Okej, może tutaj, bo jest trochę większy, trochę więcej pola do popisu. Trzy życia mu zostały. Okej, jeszcze jedno życie mu zostało. Jeszcze jedno życie.
No, wreszcie, wreszcie się udało go pokonać. Uff. To mnie rozwala, że Mario teraz sobie lata w powietrzu. O Jezu, to nie było, to nie był szybki i <laughs> łatwy gameplay, ale się udało, więc żegnam się z wami. No i do następnego, jeszcze dwa odcinki będą z tej serii.